Cześć, tu Adam, witaj na kanale Adam inwestuje na giełdzie. Celem tego odcinka jest odpowiednie nastawienie do inwestycji na giełdzie. No to zaczynamy. Zawsze interesowałem się inwestowaniem, ale kiedy chciałem naprawdę zacząć, nie wiedziałem od czego. Za dużo informacji, za dużo ekspertów, a każdy mówił coś innego. Brzmi znajomo? Ja też przez to przechodziłem. Dlatego stworzyłem ten prosty przewodnik dla ludzi takich jak ja wtedy. Zagubionych, ale gotowych ruszyć z miejsca. Zebrałem to, co najcenniejsze z książek, artykułów i kursów. Odrzuciłem szum i zostawiłem tylko konkret. Dzięki temu możesz zacząć szybciej, bez chaosu i bez stresu. Inwestor to nie to samo, co trader i dlaczego ta różnica ma ogromne znaczenie. Zanim ruszymy dalej, chcę, żebyś zapamiętał jedno. Zostaniesz inwestorem, a nie traderem. Nie będziesz siedzieć cały dzień przed ekranem, klikać kup i sprzedaj jak w kasynie. Nie będziesz liczyć na szybki zysk. Będziesz działać spokojnie, z planem i konsekwentnie. Wiem, co mówię. Też próbowałem być mądrzejszy od rynku. Nie działa. Ten przewodnik nie powstał w banku. Nie stworzył go makler ani fundusz inwestycyjny. Tylko ktoś taki jak ty, kto miał obawy, ale postanowił działać. Pamiętaj, twoje pieniądze, twoje decyzje. A w następnej części porozmawiamy o tym, dlaczego w szkole nikt nie uczy nas o inwestowaniu i jak system finansowy trzyma nas w miejscu. Nigdy nie jest za późno, by stać się tym, kim mogłeś być. George Eliot. Zastanów się, ile razy w szkole uczono cię o inwestowaniu, o finansach, o tym, jak pieniądze naprawdę działają? No właśnie, prawie nigdy. Za to mówili, ucz się dobrze, znajdź dobrą pracę i odkładaj pieniądze. A potem auto na kredyt, kredyt hipoteczny i praca do emerytury. W tym czasie banki inwestują twoje pieniądze, a ty spłacasz ich zysk. I tu mam pytanie, czy czasem nasza edukacja finansowa nie polega po prostu na powtarzaniu tego, co mówią inni? Czy nie jest tak, że większość z nas kopiuje zachowania finansowe rodziców, znajomych, otoczenia, bez zastanowienia, czy to w ogóle działa? Dlaczego wszyscy idą tą samą ścieżką? Pracuj, kup, spłacaj, czekaj na emeryturę, mimo że ta droga nie prowadzi do niezależności. Może czas się zatrzymać i pomyśleć, czy naprawdę chcemy być jak wszyscy? Bo wystarczy zmienić kierunek o kilka stopni, żeby po latach być w zupełnie innym miejscu. Zamiast wydawać wszystko, zacznij inwestować. Nawet 25 funtów albo 100 polskich złotych wystarczy, jeśli robisz to regularnie. Tu głównie chodzi o konsekwencje. Zrób ze sobą prostą umowę. Nie musisz nic podpisywać. Wystarczy, że w głowie powiesz sobie: zaczynam inwestować. I trzymaj się tego przez 3 lata. 3 lata nauki, obserwacji i działania. To wystarczy, by zbudować solidne fundamenty. Nieważne, czy to biznes, sport czy inwestowanie, konsekwencja zawsze wygrywa z chwilową motywacją.
Warren Buffett mówi, że akcje są bezpieczne w długim terminie, ale ryzykowne w krótkim. Dlatego my inwestujemy, nie gramy, analizujemy, nie zgadujemy. Jeśli chcesz lepiej zrozumieć, jak działa nasz sposób myślenia o pieniądzach, sięgnij po książkę Psychologia pieniądza. A tu, na moim kanale, pokażę Ci krok po kroku, jak inwestować z głową i spokojem. Subskrybuj, żeby nie przegapić kolejnych odcinków, bo pamiętaj, nigdy nie jest za późno, żeby zacząć.